Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Chciałam wam po prostu powiedzieć, że już wróciłam ze szpitala i mam wam coś do powiedzenia. Dokładniej chodzi tutaj o moją reputację na jurajskim YouTubie. Po obejrzeniu filmika z analizy trailera Wadisona mogliście pomyśleć, że coś jest po prostu ze mną nie tak i że jestem po prostu głupia. Jak możecie zauważyć, w komentarzach napisałam przeproszenie, że już to się nie powtórzy. Na analizie wydurniałam się i ja to wiem. Jednak błagam, zrozumny, zrozummy, że każdy popełnia błędy. Nawet nie wiecie, jak ja żalu-, żałuję, jak się zachowałam. Może nie było to jakieś mega złe, ale jednak wpłynęło trochę na moją reputację. Chcę, byście wiedzieli, że nie robiłam tego złośliwie dla nich, bo po prostu ich lubię. Robiłam to, nie wiem, <laughs> miałam dobry humor i tyle. Jednak co bym chciała powiedzieć w tym odcinku? Chciałabym wam po prostu powiedzieć prawdę. Pewnie myślicie, że teraz, i to raczej kieruję do youtuberów, że zaprosicie mnie na jakiś cross gdzie indziej, że będę tak samo się zachowywać. Odpowiedź brzmi nie. Teraz naprawdę będę się starać, bym zachowywała się normalnie, a nie tak jak na tamtym crossie. Był to dla mnie wielki stres, że no z wyższymi ode mnie youtuberami nagrywałam. No i rozumiecie, o co chodzi. Ale jednak musicie być również wyrozumiali. To, że na danym crossie, filmiku zachowałam się tak, a nie inaczej, nie znaczy, że będę tak się zachowywać już zawsze. Zauważyłam błąd, jaki popełniłam i co zrobiłam, dlatego po prostu youtuberzy, dajcie mi to naprawić. Nie mam tutaj problemu do żadnego z youtuberów, naprawdę. Ja bym swoj- sobie nawet nie zaufała. Ale chciałabym, żebyście wiedzieli, że ja jestem chętna na różne filmiki z innymi, crossy i że nie będę się tak zachowywać, bo to nie byłam ja. Teraz w filmikach będę próbować zachowywać się bardziej ludzko. Oczywiście będzie dużo smaczków śmiechu i tak dalej, no bo jednak bez tego mój kanał nie byłby moim kanałem. Ale obiecuję na własne słowo, jeżeli mi wierzycie, że nie będę już tak jak na tym filmiku. Bo obejrzałam go dużo razy i naprawdę widzę, jak moje zachowanie wkurza. Więc ja, kochani, was przepraszam, bo YouTube to nie jest dla mnie tylko platforma. To jest przyjemność i pasja, więc po prostu nie chcę pozwolić, by moje głupie zachowanie to zmieniło. Mam nadzieję, że filmik jako tako wam się podobał i że nie będziecie już na mnie wkurzeni za te moje wszystkie akcje, bo jednak jestem człowiekiem, do tego młodym i popełniam wiele głupich błędów.
Co mogę jeszcze powiedzieć takiego radosniejszego? Na pewno to, yy, że będę planować, że już w sumie nakręca się trzeci odcinek Jurajskiej Historii. No powiedzmy prawie. Będzie on na pewno świetny i szykuje się do niego zwiastun, więc jeszcze wam nic nie powiem. Planuję zrobić serię z teorii. Mm, możecie by, mm, słyszeć, jakbym była smutna, nie? No taki mam głos. No i w sumie jest to prawda, jestem smutna z tego powodu, jak moja reputacja się zmieniła, ale mam nadzieję, że jakoś to odbuduję i nie jesteście aż na mnie tak źli. Kocham was każdego z osobna, każdego widza i każdego youtubera. I chciałam po prostu was przeprosić. Za bardzo się tym, powiedzmy, pobawiłam. No więc co? Odcinek wyszedł do, dosyć długi, a ja już kończę. Do zobaczenia, trzymajcie się i do następnego odcinka.